Cześć wszystkim! Chciałam Ci pokazać unboxing Bayonetty dwa. Przed Wami edycja specjalna, na Wii U oczywiście, która zawiera Bayonettę dwa i Bayonettę część pierwszą. Ok, zobaczmy, co mamy w środku. Pudełeczko jest, jak widzicie, tylko takie o, kartonowe, zawieszką, żeby można było sobie wygodnie powiesić, więc domyślam się, że w środku nie będzie jakichś większych ekscesów. Czy możecie odpakować? O, Jezus, jak trudno. Chodź, no chodź. Bajo. Poszło. O, słuchajcie, mamy dwa opakowania. Myślałam, że tylko jedyneczka będzie w formie cyfrowej do ściągnięcia, a będzie w tym. Superowo. O, słuchajcie, jedynka była <laughs> od osiemnastu lat, dwójka jest od szesnastu. Ponieważ Bayonetta, jak pewnie wiecie, to jest bardzo, yy, bardzo dynamiczny slasher, bardzo zaskakujący i yy, taki robiony z jajem. Yy, mamy naszą czarownicę Bayonettę, która nie za bardzo wiedziała skąd się gdzieś znalazła. Trzeba było tego się wszystkiego się dowiedzieć. No i Bayonetta oczywiście. Oj, punkty do Nintendo, cudownie. No i Bayonetta, jako że jest czarownicą i to dosyć taką hojnie obdarzoną przez naturę czarownicą, ma bardzo ciekawe ataki. Używa oczywiście pistoletów, które ma tutaj i które ma, jak widzicie, na grafice drugiej części przytroczone do obcasów. No i dzięki temu możemy zobaczyć bardzo, bardzo wiele fajnych animacji, cutscenek, w których fanserwis, powiedzmy, może nie, że się od razu wylewa, w niektórych miejscach się wylewa, ale jest bardzo ciekawie pokazany. Druga część. Pokaż się, Bajo. Podobno to jest jedna z lepszych gier. Jesus, kto tak szura. Słuchajcie, zawsze co mam, nagrywam coś ostatnio, to moi sąsiedzi zaczynają szurać krzesłami. To jest pewnie wyraz tego, że aprobują. A i folia Nintendo, moja ulubiona. Bardzo ją lubię. Okej, gra wygląda z przodu tak. Bayonetta w tej drugiej części ma już krótkie włosy. W pierwszej części miała takie długie i miała taką wysoką, stożkowatą fryzurę, co dla mnie troszeczkę wyglądało jak mrowisko, albo jak jakieś wiaderko. Albo kopiec termitów, czy innych żyjątek. Ok, w środku mamy to samo. Mamy instrukcję, mamy ważne informacje o tym, jak się schować, jakby ktoś miał epilepsję i tak dalej, albo żeby najlepiej unikać gry, jak ktoś ma epilepsję. I w środku mamy tylko punkciki do klubu Nintendo. Och, nędzna ta wersja, naprawdę. Okej, mam nadzieję, że gra mi się spodoba bardzo, bo demo było wyczesane w kosmos. Mam nadzieję, że wam się również spodobało. Idę grać. I tyle. Miło, że obejrzeliście. Pa!